Witam Was serdecznie. Może dzisiaj też coś dla moich seniorów z Jastrzębia Zdroju i z Rybnika, ale jak również jakaś kontynuacja mojej myśli wczorajszej dla projektu Dzieci i Młodzieży Szkolnej w Rybniku. Dzisiaj, jak widzicie, jestem nad naszym rybnickim zalewem. Będziemy mieli w październiku, jeżeli wszystko będzie dobrze, zgodnie z zaleceniami naszego rządu, no to promuję nasze miasto. Mamy tutaj jak na Mazurach, proszę zobaczyć, za mną żaglówki, ja się trochę odwrócę. Mamy, prawda, za mną nasz zalew, tereny rekreacyjne. Można tutaj wynająć domek taki letniskowy. W październiku na początku, mam nadzieję, będzie jeszcze ciepło. Zobaczymy. Dużo atrakcji, więc nasze mistrzostwa, otwarte mistrzostwa Polski pod przewodnictwem Krzysia Jaworskiego i Wojciecha Dolnego z Wrocławia nabierają wielkiej rangi. Miasto Rybnik jest pięknym miastem i tutaj nie tylko można przeżyć te zawody sportowe, te emocje, rywalizację sportową, ale również możemy dużo zobaczyć, odpocząć. Dzisiaj znowu podpieram się nauką pani doktor psychologii Greenberg, ale dzisiaj chciałbym się podeprzeć też doktorem Sajewiczem, neurochirurgiem, który w styczniu ze mną rozmawiając po moim pokazie powiedział mi, ile, mistrzu, masz lat, jak to po prostu wszystko wygląda u ciebie. Ja mówię, że panie profesorze, ja po prostu no, mam swoje lata, no i ćwiczę cały czas. Mówi, że jest pod wrażeniem. Dla mnie słowa naukowców, y, którzy mi mówią, że aktywność ruchowa jest tym lekarstwem. Y, dzisiaj akurat mówimy o aktywności ruchowej i o emocjach jeszcze troszeczkę, jest y, wielkim wsparciem. To y, ja zawsze mówię, że będę się uczył całe życie. Dziękuję, Wojtek Dolny, Wrocław, powiedziałeś to, napisałeś to dzisiaj na moim profilu. Będę się uczył całe życie i całe życie będę zdobywał wiedzę i tą długowieczność poprzez aktywność ruchową. Dzisiaj rano no, byłem w szpitalu naszym wojewódzkim odebrać wyniki, rezonans magnetyczny, też bardzo ważna sprawa. Słuchajcie, wiadomo, że Jakieś tam małe już zwyrodnienia. Nie mówmy, że to związane było ze sportem czy ze sztukami walki. Wiekowo one idą, ale nie jest źle. Mogę się ruszać, mogę ćwiczyć. To zresztą lekarze mówią, jako że podlegam cały czas leczeniu, lekarze mówią, tylko ortopedycznemu. Lekarze mówią, że mam się ruszać, mam ćwiczyć, tylko nie wariować. <laughs> Oczywiście tutaj chodzi o to, żebym się nie wygłupiał w tych ćwiczeniach. Ja jestem na tyle rozsądny, że robię to z głową. Dzisiaj robię sobie dzień wolny taki, dlatego do Was mówię w tym pięknym miejscu. No bo wczoraj zrobiłem troszeczkę treningu, no i bioderko musi odpocząć i wracam znowu jutro. Jest to taki już dla mnie nauk, można powiedzieć, tak jak w tych emocjach. Musimy je w jakiś sposób przystosować do naszego rozumowania, naszego myślenia. Ja powiedziałem wczoraj, że jest ta taka wersja takiego ćwiczenia, żeby nie odrzucać, bo się go nie da, tylko po prostu się z nim zaprzyjaźnić. Ja myślę, że to podpierałem się naukowcami. Emocja ta negatywna, która nas atakuje w danej chwili z różnych powodów, może mieć to, że może mieć na przykład, możesz sobie wyobrazić, jak chcesz się z nią zaprzyjaźnić, ale ona będzie ostra, prawda? Będzie miała jakieś końcówki ostre, a może być twarda, ta konsystencja może być twarda, trzeba ją zmiękczyć. Więc my mamy zadanie, żeby albo oszlifować w jakiś sposób uczuciowo te boki tej negatywnej emocji, albo zmiękczyć ją. I ona z czasem na pewno ulegnie. Więc y, u nas w Rybniku ostatnio coś, jakaś taka moda jest, że ludzie chcą skakać z dziewiątego piętra. No są to właśnie emocje, to jest ta burza.